Paweł Trybała, no muszę przyznać, że wciąż wywołujesz sporo emocji, nawet jeżeli przegrywasz. Co poszło nie tak?
Wiesz co, no przede wszystkim na samym początku chciałbym bardzo serdecznie przeprosić moich wszystkich fanów. No nie tak miała wyglądać ta walka. Obiecywałem, że wygram, nie dotrzymałem słowa, bardzo serdecznie was wszystkich przepraszam. Obiecuję, że w tym momencie, no co, no muszę się wziąć jeszcze ciężej do pracy, jeszcze mniej odpoczynku, jeszcze więcej potu na macie, na pewno nie będę rezygnował. Będę mocno trenował, obiecuję to i poprawię się na pewno. Będę chciał się poprawić, będę chciał wygrywać kolejne walki. Uważam, że pierwsza runda była moja, druga runda, nie wiem, była bardziej wyrównana.
Mhm.
Może tak, nastawiłem się, z tego słyszałem, że przeciwnik wywodzi się z boksu. Chciałem go kopać, chciałem dużo kopnięć, wprowadzić.
Mhm.
Na początku wychodziły, później dużo kopnięć, nie trafiałem piszczelem, tylko stopą, więc te kopnięcia pewnie już nie były takie mocne i ich tak nie odczuł. Myślę, że dużo kopnięć tam trafiłem, na korpus też parę weszło, widziałem, że mu tam oddech też zatkało. No i jak widać był jego twarz, też chyba wyglądała w sumie gorzej niż moja.
Tak, było. No, coś w tym jest.
No co, no brakło mi tlenu, źle rozplanowałem, muszę się przyznać, no bez bicia, źle rozplanowałem tą kondycję, chciałem za wszelką cenę skończyć to na początku.
Czyli to jest ta presja, o której rozmawialiśmy, tej poprzedniej walki, jednak było coś.
Tak, tak. No co, no przede wszystkim muszę zdobyć więcej doświadczenia, może mnie to nauczy. Później te jego ciosy mojego przeciwnika czułem, że naprawdę nie były mocne i może przez to też to był mój błąd, zlekceważyłem to, bo te ciosy, które przyjąłem, czułem, że były miękkie i mówię, a mogę sobie przyjąć kilka tych ciosów i niech zobaczy, że na mnie to nie działa i chciałem go w ten sposób troszeczkę zastopować.
Mhm. Mhm.
No ale on jechał dalej, jechał dalej, w końcu mnie tam trafił parę razy. W trzeciej rundzie trafił mnie, w drugiej w ogóle rundzie już tymi nogami tam dużo kopnięć było w ogóle nietrafionych, co wiadomo, nogi zabierają więcej tlenu niż ręce, on prawie w ogóle nie kopał. No wypompowałem się, szkoda, że troszeczkę nie zaplanowałem tych sił bardziej, może muszę więcej popracować nad swoją kondycją. Trzecia runda, no trzecia runda myślę, że była dla Daniela.
Mhm.
Myślę, że jakby sędzia jeszcze nie przerwał tej walki, oczywiście nie mogę mieć pretensji do sędziego, pracuję w tym <laughs> zawodzie tyle lat, to są ich decyzje, widocznie była to słuszna decyzja, po prostu mówię to z mojego odczucia, mój hart ducha chciał jeszcze walczyć, chciałem jeszcze walczyć, nie czułem wielkiego zagrożenia, chciałem, po prostu byłem zmęczony, chciałem odpocząć, przyjmując te ciosy, widziałem, już się zbliżał do mnie, był bardzo blisko, w ogóle nie czułem tych ciosów, bo wszystko wchodziło na gardę.
Mhm. Mhm.
Byłem chwilę zamroczony, ale przyjmując na gardę w ogóle no nie czułem zero, zero, zero presji, zero siły i chciałem go w tym momencie obalić, no już dojechał sędzia, doleciał, przerwał walkę. No szkoda, szkoda. Muszę przede wszystkim popracować nad swoimi zapasami. Moje obalenia były kiepskie. Chciałem go kilkakrotnie obalić, zabrakło mi tlenu. Za wolno, zdecydowanie za wolno wjeżdżałem w te nogi. Chciałem go obalić, chciałem pograć trochę w parterze, nie wyszło mi to. Co, no jeszcze raz serdecznie przepraszam was wszystkich, obiecuję poprawę i mam nadzieję, że następnym razem będzie lepiej, nie?
Wierzę, wierzę. Ale muszę przyznać, że trochę chciałem właśnie zobaczyć, żeby twój pojedynek doszedł przynajmniej do trzeciej rundy, bo tak naprawdę wtedy poznajesz charakter fightera. I na tle tych wszystkich rzeczy, które powiedziałeś, że nie wyszło, czy były rzeczy, które wyszły, z których byłeś zadowolony?
Tak, weszło dużo ciosów tam, <clears throat> szczególnie jedno markowanie wejścia w nogi, taki cep, taki ala na Pudziana, <laughs> jak tam robił ostatnio. Myślałem, że znokautuję tak przeciwnika, raz dostał tak, nie wiem, czy to było na szczękę, czy na skroń bardziej. Widziałem, że go zachwiało, to było właśnie w pierwszej rundzie.
Mhm.
No, troszeczkę się zatrzymałem zamiast wjechać od razu i próbować go znokautować. No, próbowałem, no nie wyszło, on doszedł do siebie, no i później była gra, no za słaby tlen miałem, no, naprawdę, miałem za słaby tlen. Może powinienem się być też w kategorii mniejszej, w 84, zobaczymy.
To może być dobry pomysł.
Na pewno no, będę docelowo próbował do tego zmierzać, nie?
I nasz stały element na koniec, Eliza, jak ona teraz przeżywała z kolei twoją porażkę?
No wspiera mnie bardzo, bardzo jej dziękuję i bardzo dziękuję moim wszystkim bliskim, mojej rodzinie. Brat też mnie od razu się zajął, pojechaliśmy do szpitala.
Bałeś się, że jest złamana, prawda?
Tak, no jak widać mam troszeczkę opadnięty ten palec, nie mogę nim ruszać.
No. Mhm.
Byłem pewny, że jest złamanie, na szczęście obeszło się bez złamania. Palec jest mocno potłuczony. Rentgen wykazał, że jest wszystko ok, także cieszę się z tego niezmiernie, bo wiem, że muszę wracać do treningów. Chwila przerwy, regeneracja i zapierdzielamy dwa razy ciężej, dwa razy mocniej. I co, no jeszcze raz przepraszam wszystkich, że nie wyszło, no. Dałem ciała.
Także tego ci życzę, żeby mimo wszystko następnym razem wyszło. Powodzenia. Żółwik drugą, bo skoro ta boli. Dziękuję.